A w dzisiejszym filmie dwie propozycje sukienek na ramionczkach. Sukienka koszulowa, spódnico spodnie, klasyczne białe shorty, czarne body z długim rękawem, t-shirt w paski, bawełniana koszula, jeansowa spódnica midi, zestaw z koronkowym topem, szara marynarka i biała kurtka jeansowa. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś zapraszam na mierzymy, takie trochę mieszane, bo mamy tutaj Stradivariusa, Bershkę i Pull and Bear. E, mamy wszystko, mamy sukienki, koszule, shorty, t-shirty, w zasadzie wszystko. <laughs> Także jeśli jesteście ciekawi, co zamówiłam, no to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. Na początek mam taką białą, ala satynową sukienkę w takie centki. I jak widzę to wszystko, co przyszło, to mam wrażenie, że jest takie powycinane. W sumie to są takie marki bardziej dla nastolatek, także no zobaczymy, czy ja się w to w ogóle wcisnę i jak to będzie wyglądało. Także mierzymy. Sukienka jest w rozmiarze X L. No i powiem Wam, że no ja się nie czuję w niej komfortowo. Widać, że to są takie modele bardziej nastolatkowe. Po pierwsze, no ona jest bardzo opięta na mnie. Ja bym jednak wolała, żeby była trochę luźniejsza. Tutaj tego miejsca na biust też nie ma zbyt dużo. No i on jest też dość mocno spłaszczony w tej sukience. Print jest ogólnie ok, mimo że tak trochę na Wilmę Flintstone bym powiedziała. No nie wiem. Ogólnie jest ładna, gdyby ją tak troszkę bardziej dopracować, to może. No jednak w takiej konfiguracji raczej nie. Też ma ładnie wycięty tył, więc no to trzeba podkreślić. Jednak no ja się nie czuję w niej zbyt komfortowo. Druga sukienka, też taka propozycja typowo letnia w takim trochę czekoladowym kolorze, ale mam wrażenie, że on jest złamany taką trochę śliwką, także wskakuję i zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Ta sukienka również jest w rozmiarze X L, wypada troszkę większa, wydaje mi się, że ten materiał też jest taki troszkę bardziej podatny.
E, ogólnie jest ładna, ale tak samo jak w przypadku poprzedniej sukienki, zdecydowanie dla kogoś szczuplejszego. E, z tyłu na plecach też jest regulowana. E, ma też taki fajny paseczek ozdobny. E, tutaj sobie po prostu ściśnięciem tego paska regulujecie ramionczka, to jest tak jakby wszystko połączone. E, no więc to jest ogólnie fajnie przemyślane. Ogólnie wykonanie jest ok, kolor jest ładny, ale zdecydowanie nie dla mojego typu sylwetki. Kolejna sukienka, to już jest bardziej mój styl. Jest to taka sukienka koszulowa. Ona też jest taka trochę na zakładkę tutaj, także prezentuje się dość ciekawie. Przymierzę ją i zobaczymy, jak będzie wyglądać na sylwetce. Ta sukienka również jest w rozmiarze X L, jest w bardzo ładnym, błękitnym kolorze i do tej pory no, ta wygląda zdecydowanie najlepiej, chociaż do ideału też jej jeszcze sporo brakuje. Jest zdecydowanie za krótka, bo no, musiałabym w niej po prostu stać prosto. Tutaj jest wiązana na zakładkę, też przez to troszkę ciężko się ją zakłada. E, Ogólnie jest ok, zdecydowanie bardziej dla niższych osób. Jeśli chodzi o zak-, o samo wykonanie, jest wykonana naprawdę bardzo ładnie. E, Jednak no, to chyba nie jest do końca <laughs> mój klimat, także szukamy dalej. I dalej <laughs> mam w ogóle, ja nie wiem, to zamówienie całe jest jakieś po prostu chyba niekoniecznie udane, bo dalej mam taką spódniczkę i jeśli w ogóle w nią wejdę, to nie wiem, czy ona cokolwiek przykryje. Także założę sobie ją może do białego t-shirtu i zaraz do Was wracam. Te spódnico spodnie, bo to jednak nie jest spódniczka, powiem Wam, że są tak małe i tak krótkie, że nie ma opcji, że ja się w to wcisnę, dlatego e, no, bez sensu próbować. Przechodzimy do kolejnej rzeczy. Uh. <laughs> I tutaj mamy takie klasyczne czarne body, natomiast z takim dość ciekawym dekoltem. I do tego mam takie białe shorty typu właśnie baggy, także przymierzymy sobie to razem i zobaczymy, jak będzie wyglądać. Body jest w rozmiarze X L i powiem Wam, że ono jest tak kuse, ono jest tak ściskające, że no nie podoba mi się. Zresztą no aż za bardzo jest, ta rozmiarówka ogólnie jest chyba troszkę zaniżona. Jeśli chodzi o spodnie, są w rozmiarze czterdzieści cztery i wydaje mi się, że wyglądają w miarę ok. One są tutaj podwinięte, możecie sobie też to odwinąć.
I myślę, że wygląda to ogólnie w porządku. Kieszenie mają też takie większe, przykrywają co mają przykrywać, więc spodenki na tak, body zdecydowanie nie. Wydaje mi się, że ono też będzie lepsze dla troszkę niższych osób, bo jest ono takie dość krótkie, także to też warto mieć na uwadze. Kolejny zestaw to klasyczny t-shirt w paski i do tego mam taką długą jeansową spódnicę. Te spódnice są w ogóle teraz bardzo modne, także przymierzymy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. T-shirt jest w rozmiarze X L i ogólnie t-shirt jak t-shirt jest naprawdę w porządku jakości. Długość jest, tak jak widzicie, do połowy bioder. Nie ma się tutaj czego przyczepić. Fajny t-shirt z przyjemnego materiału. Jeśli chodzi o tą spódniczkę, ona jest z dodatkiem lajkry. Rozciąga się, nie jest to taki sztywny jeans. Ogólnie wygląda bardzo ładnie, jak na rozmiar czterdzieści dwa wypada naprawdę na sporą, biorąc pod uwagę jeszcze, że to Stradivarius, to tym bardziej. Ogólnie wygląda naprawdę bardzo ładnie, na pupie też to wygląda w porządku, więc jeśli szukacie spódnicy jeansowej właśnie takiej dłuższej, to możecie sobie zerknąć, one są też w kilku wersjach kolorystycznych, także myślę, że każdy coś dla siebie znajdzie. Mam też taką bawełnianą koszulę w paski, więc jako że mam taką dość neutralny, dość neutralny dół, to przymierzę to razem. Przy okazji zobaczymy, jak to będzie wyglądało i później już przejdziemy do ostatnich stylówek. Tutaj mamy koszulę. Koszula jest w rozmiarze X L i jest z bardzo przyjemnego materiału. Ogólnie jak ją rozpuścimy, to ona wygląda na naprawdę sporą, e, czyli jak weźmiecie w swoim rozmiarze, no to będzie to spory oversize. Myślę, że nawet L-ka byłaby dość duża. E, I myślę, że właśnie tak do chodzenia w takiej, powiedzmy, bardziej wakacyjnej wersji jak najbardziej jest to fajna koszula. Jest z przyjemnego, takiego cieńszego materiału. No myślę, że jest to naprawdę fajna propozycja właśnie na lato, ale jest to też na tyle uniwersalna koszula, że później też bez problemu ją założycie w zasadzie do wszystkiego, bo czy do jeansów, czy do jakichś ciemnych spodni, do shortów, na pewno się sprawdzi. I dalej mam taki komplet, nie wiem, ja chyba naprawdę miałam jakieś zaćmienie, jak robiłam to <laughs> zamówienie. Mam taki koronkowy top, który miał być troszkę dłuższy A wydaje się być mega krótki, także zobaczymy. I do tego mam takie ala garniturowe spodnie w takim zgaszonym niebieskim kolorze, także założymy to razem, no i zobaczymy. Szczerze mówiąc, myślałam, że to będzie wyglądało gorzej, jak to zobaczyłam na wieszaku. No szału też nie ma, bo ja nie mam jakiejś szałowej figury, ale ogólnie jest ok. Raczej na co dzień jeszcze musiałabym coś na to narzucić, bo na pewno nie czułabym się komfortowo, gdybym tak wyskoczyła z domu. Ale ogólnie założyć pod coś, na przykład tak jak przed chwilą była ta koszula w paski, mieć jakąś na przykład białą koszulę, narzucić na to, żeby ten top wystawał, ale nie był na pierwszym planie, to myślę, że mogłoby być to na pewno ok. Te spodnie też są bardzo fajne. Są w rozmiarze czterdzieści cztery i mimo, że to jest styl takich trochę spodni garniturowych, to są naprawdę bardzo przyjemne, bardzo fajnie się dopasowują i mają też naprawdę bardzo ładny kolor, także naprawdę, naprawdę, <laughs> naprawdę yy, wyglądają bardzo fajnie, więc jeśli tego typu spodni szukacie, to one też występują w kilku kolorach. Zostawię oczywiście linki pod filmem, możecie sobie zajrzeć. Jeśli chodzi o ten top jeszcze, to tak jak widzicie, on jest tutaj na gumce, więc ten zakres jest dość duży. I jak już jesteśmy na temat przykrywania tutaj wszystkiego, <laughs> to zamówiłam też taką białą kurtkę jeansową i myślę, że to jedno z drugim nawet może fajnie zagrać, więc założę to po prostu na to i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kurteczka jest w rozmiarze X L i jest naprawdę bardzo fajna. Jest taka lekko oversize'owa. Ten materiał też jest taki gruby, bardziej porządny. Nie jest to taki cieniutki jeans, tylko taki bardziej mięsisty. Myślę, że nawet właśnie na przełamanie tych spodni prezentuje się to całkiem nieźle. Także jeśli szukacie czegoś właśnie w takim stylu, to warto się tą kurteczką zainteresować, bo ona też nie była jakaś droga, a na żywo prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. I ostatnią rzecz, którą mam, jest to taka szara marynarka, więc też sobie przymierzę ją po prostu do tego zestawu, który mam na sobie i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Marynarka jest w rozmiarze również X L i jak widzicie, ona też jest taka dość mocno oversize'owa, zdecydowanie tak do narzucenia. Jeśli chcecie mieć ją w bardziej takiej eleganckiej wersji, to tutaj proponowałabym zamówić rozmiar mniejszą. Ogólnie wykonana jest ok. To jest chyba ten sam materiał co te spodnie. Nie wiem, czy to nie jest ta sama linia, tylko po prostu w innym kolorze. Także możecie sobie też zerknąć, bo wykonanie jest całkiem w porządku i zarówno do takich codziennych stylówek, jak i do bardziej eleganckich. Myślę, że jak najbardziej ok.
Dobrze, moi drodzy, dobrnęliśmy do końca. Koniecznie dajcie znać, czy coś Wam wpadło w oko z tego zamówienia. No, szczerze mówiąc, to <laughs> zamówienie było mocno średnie i raczej te sklepy są skierowane bardziej do nastolatek. Także możecie napisać na dole, co myślicie. Oczywiście zapraszam do łapkowania, subskrybowania kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia.